Dobrze, to nie chałupy. Grasy by latały. Dobra, idziemy z bunkrem. Odworskie. Tu jest trawa siana, to nie będziemy chodzić, deptać. Idziemy naokoło, zobaczyć. Ty, czujnik ruchu. Bez kitu, na czujniku mają. Mhm. Fajne, ładne, ciekawe. No nie wiem, czy to jest zgodne z prawem, żeby kurde zabytek był taki, o, zamknięty. Idziemy? Pójdziemy?
Gdzie?
Tu jest kamera. No nie widzi mi się kurwa wchodzić tutaj, bo tu jest za dużo tych.
No.
Ale, no kurwa, to jest zabytek do chuja. Bez kitu. Jeden na prywatnym schron, na prywatnym, nie posesji. Nie wolno, nie można. Wszędzie kamery zabronione. Linia druga obrony to jest. I cztery bunkry takiej wielkości mniej więcej chyba były. Jo, ciężki bojowy Sabała. Uuu, musi być duży. Jest Sabała. Dobra, tu jeszcze pójdziemy. Tu byłem nieczynny. Okej. Wakacje normalnie tu siedzi jakaś pani i sobie sprzedaje bilety i się wchodzi za bilety. To jest zabytek, kuźwa. Nie powinno tak być. Bez kitu. Bez sensu. Jak się dzieciaki mają nauczyć historii, chodząc ze mną po lasach, skoro kuźwa nie można nigdzie wejść. Ludzie, ładnie, przez... Ała.
Dobra. Nie, to nie jest kolejna część Blair Witch Project. Nic z tych rzeczy. Ale jest klimacik niezły. Dobra, dochodzimy do dwóch ostatnich. Jeszcze raz. Druga linia obrony Półwyspu Helskiego. Okej. Tam coś jest? Jest. Patrzcie, niepilnowany i już graficiarz leży. Guź bez sensu. Nie da rady. Najpierw tego jednego obejdziemy. Nie ma drugiego wyjścia? Śmieci, nic więcej. Ale widać, jak to wyglądało. Na zasuwę okienka. I napierd... Jak to mówi kapitan Bomba? Napierdalamy. No szkoda. Duża szkoda. I to jest klimat. Tu służyć w wojsku, nie? <laughs> Gdzie byłeś na plaży? Wychodzisz z bunkra, kurde. A ty się opalasz. Okej. I otwarte. Dzień dobry. No. To co innego. Ej. Tu jest ledwo co tego prochu nasypane. Farbę. Farbę czuć. Czyli jakiś Da Vinci musiał to być. Ale jak czuć farbę?
Aha. Moment. Kopuła strzelecka. Nie chce mi się wchodzić. Ale mamy tak. Za ostre światło. Nie tylko czuć farbę, ale ktoś coś wziął przyjechał. Jakby co, tu kto? Żeby nie było zdziwienia. Strzelnica. Okej. Dobra, wycofujemy się. Da. Mam 1,90 m wzrostu? Jakoś tak. A tutaj kurna na czworaka. Może z 70, 80, no 80 będzie. Może z metr. Dobra. A więc na kolanach, czy nie na kolanach w kościele, to nie na klęczę, bo ja nie chodzę do kościoła. Ale dobra. Koniec tematów. Zmywamy się na chatę. Czekam jeszcze 2 godziny ponad samochodem. No, fajnie. Okej. Okay. Dobrze, że tu jest kurde ten piasek, a nie woda. Wtedy już to by tak nie było tak wesoło. Dobra. Let's go. Kurde. Jest klimacik. Szczególnie na plaży. A co tam?
Au! Fajnie. Reasumując, ostatni raz. Bunkier otwarty na plaży. Osprejowany, zamknięty przy plaży. Trzeci zamknięty, bo bilety trzeba kupić. Otwarty na terenie prywatnym. I tak wygląda drugi. A, Sęp i Barbarossa. Tak wygląda druga linia obrony Półwyspu Helskiego. Jeszcze kurde, kawałek dalej są jeszcze te przegrody czołgowe. Powbijane w ziemię metalowe, że pierdoły. Ale kurde, już pewnie się moi nie zgodzą, żeby tam podjechać. Bo głodni, bo późno. Ale to przecież ja jestem kierowca. Ale to bez tego widać. To jest co? A nie drewno. Dobra. Dzień bardzo udany. Bratanek uchachany i zmęczony. On mi zaśnie w samochodzie. Tak to jest, jak się ma 16 lat.